Bonjour mes amis, dzisiaj próbuję w ciemno, co jest droższe albo tańsze. Co jest lepsze? Droższe czy tańszy produkt? Oglądajcie dalej. Ekipa mi rzuciła wyzwanie, co jest tanie, a co jest drogie. Co jest bardzo istotne, jak jest właśnie inflacja, bo ludzie przepłacają, kupują po prostu produkt, który jest wiele, wiele droższy, bo na przykład ma fajniejszą um, opakowanie, a jak patrzysz na skład, to jest taki sam. Ja nie mam pojęcia, co zjem, ja tylko widzę, że tutaj naprzeciwko mam w tej chwili penne, makaron penne. Będą trzy kryteria oceny. Po pierwsze wygląd, następny zapach i następny smak. No dobrze, czyli zaczynamy najpierw od właśnie makaron. Widzę, że ten makaron po mojej prawej stronie jest bardziej żółty niż ten po lewej. W związku z tym wnioskuję, że tutaj mam no żółtko, że mam jajko. Czyli już po wyglądzie bym powiedział, że ten jest z lepszej jakości. Teraz zapach. No, nie powinno być w ogóle wyczuwalny zapach. Zapach jest taki sam. <laughs> No co, no zapach jest taki sam. Czyli teraz smak. Mam wątpliwość jednak, bo, bo ten mm, jest troszeczkę grubszy. Ale zobaczymy. Dobrze, spróbuję to. To jest al dente, nawet troszeczkę brakuje do al dente. Dzięki, Klaudia. Kurczę, to jest trudno, wam powiem. Ale uważam, że ten jest najdroższy. Powiem wam, że nie ma wielkiej różnicy. Oprócz, że ten jest bardziej delikatny, ale to może być po prostu kwestia czasu gotowania. Po prostu ten mógł być ugotowany dzisiaj najpierw. Nie ma taką wielką, wielką, wielką różnicę.
Który droższy?
Ten po prawej.
Źle.
Ten jest... Czyli już źle to ugotowałaś? To ten musi mieć, nie wiem, barwnik w związku z tym. Powiem szczerze, nie czuję różnicy. Taki sam. Czyli przepłacamy czasami za makaron. Czas na oliwa z oliwek. Jak teraz e, mówimy o, o różnicy w cenie oliwa z oliwek, ja uważam, że warto kupować po prostu dobrą, z dobrej jakości oliwa z oliwek, szczególnie jak to będzie extra virgin e, albo senza. Jest to ważne, jeśli na przykład dodajesz to bez obróbki termicznej, na przykład do twojej sosy, winegret, zupy gdzieś na wierzchu, no to jest bardzo istotne. Teraz patrząc po lewej stronie, no widzimy, że ona jest bardziej zielonkawa niż ta po prawej stronie, która jest bardziej żółta. Ja nie wiem, czy to jest extra virgin, czy nie extra virgin, ale po kolorze bym powiedział, że tak, że to jest extra virgin. Czyli najpierw kryterium zapachu.
No czuć oliwa, czuć peski.
<laughs> Czuć oliwę.
Czuć oliwę. Ta jest bardziej intensywna. Teraz, no kolorystycznie to już mówiłem, że ta wygląda bardziej na extra virgin. Spróbujemy teraz. Spróbuję najpierw od ten, który jest najbardziej jaśniejszy, bo to powinno być tak, że bardziej zielonkawy powinno mieć więcej um, um, smaki takie owocowe. Ok, to próbuję troszeczkę. Potwierdzam, jest to oliwa z oliwek, a nie płyn do naczyń. Smakowo jest delikatna, nie jest taką mocną gorycz, nie ma. Dobrze, do druga teraz. Ta jest bardziej gorzka, ale to jest stresujące w ogóle. Bo zaraz się ukaże, że ja zawsze przepłacam po prostu za oliwa z oliwek.
Która droższa?
Ta!
Dobrze!
Po pierwsze po kolorze, po drugie nie jest taka mocna w zapachu niż ta, ale tutaj mamy właśnie taki smak extra virgin, taką odrobinę, odrobinę właśnie um, czuć owoce, mamy odrobinę gorycz, ale nie za mocno. A ta jest zdecydowana lżejsza. Czyli jeśli lubisz oliwa z oliwek, no naprawdę opłaca się kupować z lepszej jakości, w związku z tym, że to jest rzemiosło, no droższe jest po prostu. No dobrze, czas na konfiturę malinową. Uważam, że konfitury oczywiście można je kupić, ale też można je robić samodzielnie, jak jest sezon po prostu na owoce. Ja robię co roku konfiturę, czy to są śliwkowe, malinowe, truskawkowe. Ja uważam z wyglądu, że ta ma lepszy kolor niż właśnie ta, która jest troszeczkę zabarwiona. Co też po wyglądzie widzę, widzę, że ta ma peski, a ta nie ma peski. Konsystencja ta jest bardziej galaretkowa, a ta jest bardziej delikatniejsza. Dobrze, czas na zapach. Tutaj bardziej wyrazisty zapach e, owoców, malina. Tutaj też czuć malinę, ale nie jest tak intensywny jak tu. Ale oczywiście można być zawsze oszukany, bo oni dodają syrop malinowy, na przykład sztucznie. Ważne jest też zapamiętać, że konfitura ma też swoją konsystencję. Um, są kilka w ogóle owoców, które mają dosyć dużo pektyny w sobie, w związku z tym oni dodają naturalną, e, naturalną po prostu galaretkowej konsystencji. Trzeba zobaczyć, czy pokrywa łyżkę. No pokrywa. A tu inaczej. Zobaczcie różnicę znowu. Tutaj mamy więcej cukru, a tutaj mniej cukru. Z wyglądu to bym powiedział, że ta jest droższa. Czas, żebym teraz spróbował.
Konfitura malinowa. Wyczuwalne są owoce.
Smakuje Ci?
Smakuje mi, ale ta z wyglądu nie do końca. Jest za płynna dla mnie. Spróbuję. Mm. No tak. To nie jest konfitura. To jest ala konfitura. To jest tańszy produkt i to jest droższy produkt.
Dobrze!
Czyli warto znowu płacić za rzemiosło, warto płacić po prostu za lepsze składniki, które nie ma żadne, powiedzmy, kolorantów albo jakiejś e, esencji smakowej. Mamy po prostu takie piękne owoce w Polsce, że wystarczy po prostu kupować pyszne polskie maliny, czy truskawki, czy śliwki i zrobić samodzielnie swoje konfitury. Na przykład to jest drugi przykład, gdzie się opłaca kupować po prostu z lepszej jakości. Oczywiście jak ci stać. Mamy tutaj dwie czekolady gorzkiej. Widać, że jedna bardziej się błyszczy niż druga. Ta się bardziej błyszczy niż ta. Czasami są czekolady, które mają delikatny taki nalot biały na siebie i widać po prostu, że dostali jakieś e, różnice w temperaturze, za gorąco i za zimne. I to już jest zły znak. Tutaj nie ma coś takiego. W związku z tym, po wyglądzie, to bym powiedział, że ta jest droższa niż ta. Ale oczywiście mogę się mylić. Czas na zapach. Ok, tutaj. O, to jest według mnie zdecydowanie lepsze kakao. Tutaj czujemy taki bardzo mocny gorycz. Dziwne. Po zapachu to bym powiedział, że ta jest z lepszej jakości, czyli no jednak spróbujemy, żeby się to widzieć. Ok, spróbuję od tej. Próbowałem tej niebłyszczącej. Mm. Ważne z czekoladą jest przecierać językiem na podniebienie i ona powinna się rozpuszczać bez żadnego problemu. Ale ten tłuszcz mi się nie podoba. Szczerze to do końca mi nie smakuje. Druga teraz. Mm. Po smaku ta zdecydowanie bardziej mi się podoba. Ale wiecie co? Ona jest po prostu słodsza. Uważam, że ten produkt po prawej jest najdroższy.
Źle!
Hmm. No nie jestem ekspertem też sto procent czekoladowy. Oczywiście to też jest bardzo istotne, jak został uprawiony, hodowany właśnie ziarenka kakao. Może ta faktycznie jest produktem bio, a ta nie. Może tutaj jest sto procent miazga kakaowa, a tutaj może być inny tłuszcze. A i teraz się kierowałem swoim smakiem. Ta była zdecydowanie lepsza dla mnie, ale ja lubię bardziej słodkie rzeczy. Ja jestem Francuzem, jak kocham serów. Kocham po prostu serów z różnych rodzin serów, bo są różnych serów. Tutaj mamy ser długo dojrzewający. Może być to albo grana padano, albo po prostu parmezanu, nie wiem jeszcze.
Jedna rzecz mi się nie podoba. Jeśli ten ser został kupiony już sproszkowany, to znaczy od razu tarty, ja osobiście nie kupuję takiego sera, bo na przemysł wys, e, robią tartą skórę z, z parmezanu i oni po prostu dają to jako składnik, który niby jest z parmezanu. Patrząc, ja uważam, że ten jest kiepskiej jakości, bo jest bardziej drobny, jest bardziej suchy. A tutaj mamy coś, które jest bardziej delikatny. Widać, że po prostu są to kawałki sera, a nie skórkę sera. Czyli z wyglądu bym powiedział, że ten jest droższy produkt, a ten jest tańszy produkt. Zapach sera oczywiście nie jest taki intensywny. O, chyba mam katar. <laughs> Ja uważam, że zapachowo są bardzo podobne. Czas na smak. Spróbuję najpierw składnik, który uważam, że jest droższy. Mm. Czujemy parmezanu. Według mnie jest prawdziwy parmezan. Teraz jak już z pomocą językiem przecierałem o podniebienie, podnosiłem temperaturę i czuję mo- mocny parmezan. Teraz to, to jest suche. Już na dotyk czuję, że to jest bardzo suche. Hmm. To nie jest to samo, to jest twarde. To jest skóra z parmezanu. To jest shit. To jest tańszy produkt, to jest drogi produkt. No i jak?
Dobrze!
Staraj się kupować ser niesproszkowany, tylko um, duży kawałek. Po prostu dłużej będziesz mógł to przechować i wiesz na sto procent, że to jest zrobione właśnie z środek sera, a nie skórka. To jest skórka z parmezana. To jest właśnie jak e, t, e, zetrzymy po prostu parmezan, zostaje zawsze właśnie ten kawałek na zewnątrz, który jest taki twardawy i suchy. To jest właśnie to. Oni to mielą i mówią, że to jest parmezanu. Tutaj widzimy, że to jest bardzo delikatne, że to jest bardzo puściste i zobacz, jeszcze jak po prostu naciskam, to się sklei, widzisz? Widzisz, to się klei, to znaczy, że tutaj ma, mamy dużo tłuszczu. Moim zdaniem są naprawdę składniki, których warto płacić za jakość. Może mniej kup, ale z lepszej jakości. I jak zrobić dobrego makaronu, że zainwestujesz po prostu w ten tańszy makaron penne, to wydawaj troszeczkę więcej właśnie za, za ser. Jak ja byłem jeszcze niepełnoletni, to my się uczyliśmy pić, mieliśmy kurs enologii, czyli nauka win, i mieliśmy też kurs na temat wody. Powiem Ci, że to było bardzo dawno temu, ale cieszę się, że, że widzę właśnie woda. To jest woda gazowana, tak mi się wydaje, bo widzę takie delikatne bąble. Jedna może się wydawać, że ma więcej gazu, może ta, bo ma więcej bąble niż ta. No dobrze, zapach możemy <laughs> powąchać, ale wątpię. Nic nie czuję. Najpierw spróbuję ta po prawej stronie.
Mm, nie jest to gazowana woda. Na razie woda, a ta? Bardzo ciężko jest zobaczyć jakaś różnica. Ja nie wiem, czy e, jest droższa, czy jest gorsza, ale mi bardziej smakuje ta po prawej stronie. Bym powiedział, że jest po prostu lepsza. Tutaj mamy taki, taki smak, który mi osobiście nie pasuje. Ale i tak i tak ja nie kupuję wody z butelki. Kupuję wodę, kupuję po prostu serwis człowieka, który mi montował filtr odwrócony osmozy. Czyli ja bym powiedział, że ta po prawej stronie jest najlepsza, ale się najdroższa.
Nie.
No i zobaczcie, to jest wszystko kwestia smaku. Po co płacić czternaście złotych za trzysta mililitrów wody? Że tutaj ile płaciliśmy za tą wodę?
Złotówkę.
Złotówkę. Mi osobiście bardziej smakowało to za złotówkę. Zobaczcie, to jest bardzo istotne, żeby dać szansę produktów, które są tańsze. I najważniejsze, pamiętajcie o tym, żeby czytać na opakowaniu i porównywać, bo bardzo często kupujemy coś i przepłacamy po prostu za opakowanie. Wiemy, że po prostu coś, które fajnie wygląda, no po prostu bardziej ściąga wzrok, żeby być kupiony. Czyli podsumując, czasami naprawdę warto wspierać rzemiosło. Próbując, widzimy naprawdę wielką różnicę. A czasami, no warto po prostu próbować i stwierdzić, że jest aż taka wielka różnica między produkt, który kosztuje czternaście złotych, a produkt, który kosztuje złotówkę. Kochani, napiszcie mi w, na dole w komentarzach, czy w ogóle potrzebujecie ode mnie więcej takie próbowania, analizy, challenge od ekipy niż e, zwykły przepis. Jestem do waszej dyspozycji, jak zawsze. Życzę wam dużo, dużo zdrówka, bon appétit mes amis i do zobaczenia. Trzymajcie się.